Gośćmi Radia Jard są Jan Perkowski, starosta białostocki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Zdzisław Łukaszewicz, członek zarządu Powiatu Białostockiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Najpierw zaczniemy sobie od szpitala w Łapach, od tego tematu. Ten jest w remoncie. W miejscu, w którym wcześniej był oddział pediatrii, będzie teraz ortopedia. Zabiegi ortopedyczne będą się opłacały, czy poprawią sytuację finansową jednostki?
No, jeżeli chodzi o opłacalność szpitala, to trudno o tym mówić, ale najważniejsze jest zdrowie mieszkańców powiatu białostockiego i spełnianie ich potrzeb, bo od tego jest samorząd i zarząd powiatu i rada powiatu. Działamy na rzecz mieszkańców powiatu białostockiego, a te schorzenia ortopedyczne są dosyć częste, w szczególności kolana, stawy biodrowe. Tego mamy dosyć dużo, tym bardziej, że mamy rehabilitację dobrze rozwiniętą również w naszej poradni w Łapach. Czy będzie to się opłacało? Zapewne tak. Te endoprotezy, które się robi i jeżeli uda nam się zwiększyć kontrakt, to się opłaca, bo wiele powiatowych szpitali takie zabiegi wykonuje i one się cieszą. No, mamy bardzo dobrze oceniany szpital powiatowy Wysoki Mazowiecki, jeżeli chodzi o zabiegi ortopedyczne. Ludzie, ogólnie białostoczanie jeżdżą do powiatu, żeby swoje stawy powymieniać.
A co z pediatrią w takim razie? Dzieci też mogą otrzymać pomoc w szpitalu?
Na dzień dzisiejszy pracujemy nad projektem, jeżeli chodzi o pediatrię. W budynku administracji ma powstać taki mały oddział pediatryczny, wystarczający, bo 12-łóżkowy. Obecnie robi się projekt, już niedługo się zakończy. Wnioskowaliśmy o środki zewnętrzne z transgranicznych projektów, ale niestety tam nie udało nam się uzyskać na ten oddział środków finansowych. No teraz będziemy szukać dalej, może w ramach Polskiego Ładu, jeżeli będą te środki jeszcze rządowe, czy ewentualnie z nowej perspektywy tej unijnej, która ma się rozpocząć, jeżeli na takie zadania będą środki, ale chcemy tak, żeby odtworzyć ten oddział w Łapach, pomniejszony, ale wystarczający na potrzeby naszego powiatu białostockiego.
W ubiegłym roku chyba zresztą o ten szpital w Łapach dość sporą dyskusję wywoływał właśnie ten temat, prawda?
Tak, wywoływał, bo zawsze jak coś się zamyka, no fakt, że tam mieliśmy też mało pacjentów, no dzisiaj też jakby nie słychać od mieszkańców, że jest tak strasznie źle i jest potrzebne, tym bardziej, że mamy bardzo dobrze rozwinięty szpital w Białymstoku dziecięcy, który cały czas się rozwija i jakby zabezpiecza naszych mieszkańców. No też trzeba powiedzieć, że nasz szpital w Łapach jest położony, no nie jest w środku powiatu i to nie jest też jakby szpitalem dla wszystkich dzieci z powiatu białostockiego, tylko dla jakiejś tam części. Ale tutaj jak najbardziej my chcemy, żeby ten szpital cały czas rozwijać. Ta nasza działalność, jeżeli chodzi o szpital w Łapach, no to mamy już inwestycje na ponad 80 milionów złotych, co zresztą widać jest po tym, że słyszymy dobre opinie, że mamy dobry zespół lekarzy, pielęgniarek, że jest miła obsługa, że standard się podniósł. Zresztą jak się wchodzi nawet do naszego szpitala już powiatowego, to widać to, ten taki oddech tej nowoczesności, że ten gierek poszedł gdzieś już go nie widać, ale jeszcze jak mam oddział ortopedyczny, jeszcze oddział ginekologiczny ma powstać, no to wszystko potrzebuje środków finansowych.
Teraz porozmawiajmy o targach pracy, które organizowane będą przez Powiatowy Urząd Pracy. Te targi, pana zdaniem, panie Zdzisławie, będą cieszyły się dużym zainteresowaniem?
Myślę, że tak i mieszkańcy oczekują tych targów, także na pewno frekwencja będzie.
Szkoły powiatowe dokładają też swoją cegiełkę do lokalnego rynku pracy, prawda?
Tak. Nasze szkoły wystawiają się na stoiskach, ale też tak samo i szkoły się wystawiają z Białegostoku, bo nasz Powiatowy Urząd Pracy to nie tylko powiat białostocki, ale również miasto Białystok. Cieszymy się z tego, że zawsze jest duża frekwencja. No to jest skierowane w szczególności do młodzieży, do szkół też podstawowych, żeby młodzież zobaczyła, w jakich kierunkach może się kształcić, że te zawody dzisiaj, szkoły branżowe, one się zmieniły. To są nowoczesne jednostki, że ten już mechanik samochodowy, ślusarz to nie jest taki umurosany smarem pracownik w ogrodniczkach, tylko to jest czysta praca na nowoczesnych cyfrowych urządzeniach. Też tam wystawiają się u nas pracodawcy, także 20 marca serdecznie zapraszamy pracodawców, jeżeli mają oferty pracy, chcieliby przedstawić swoją ofertę do tego, ażeby zgłosili się do Powiatowego Urzędu Pracy. I 20 marca na stadionie odwiedzi ich rzesza młodych ludzi, którzy będą szukali tej pracy. Te targi robimy już corocznie i co roku przybywa chętnych, ale cieszę się, że młodzież może zobaczyć, jak wyglądają dzisiaj nowoczesne firmy, fabryki, bo ta świadomość naszych dzieci, rodziców musi rosnąć, bo szkoły branżowe nie są niczym złym. Szkoła branżowa rozwija. Oczywiście nie każdy ma smykałkę, żeby pracować w danym zawodzie. Niektórzy muszą być humanistami, muszą studiować, zrobić karierę, no, bo takie zdolności mają, ale ta szkoła branżowa pozwala nam na to, że zdobywamy zawód, robimy maturę, studiujemy, ale co jest najważniejsze, mamy zawód. Zawsze mamy plan B, a nie później, jak ewentualnie nam nie wyjdzie w liceum, musimy przejść szkolenie w CKZ-cie, zdobyć zawód. No jednak ta praktyka zawsze czyni mistrzem, obycie w zakładzie to jest taki na przyszłość taki daleki skok, bo książki nie wszystko oddają, jednak zawsze przy praktyce więcej się zdobywa wiedzy.
Przez wiele lat te szkoły branżowe jakby były zaniedbane i to, jak teraz kładziemy nacisk na to, żeby na nowo przygotowywać fachowców, bo nie każdy może być adwokatem, a też są i potrzebni wyszkoleni, wybitni fachowcy i także duża przyszłość przed szkołami branżowymi.
A takie targi pracy to jest większa szansa panów zdaniem dla pracodawców samych, czy może właśnie dla tych osób, które tam przychodzą? Czy to jest większe pole do promocji, czy może właśnie do zgarnięcia pracy?
Myślę, że i jedni, i drudzy, nie? I ci, co poszukują pracy, i zakłady, które wychodzą z ofertą, mają okazję, żeby zareklamować, żeby pokazać swoją atrakcyjność w danej dziedzinie, żeby skusić tych młodych ludzi do tego, żeby zdobywać dobry, wykwalifikowany zawód.
To jeszcze taka uwaga, bo kiedyś mieliśmy taki był system uczenia, że były szkoły przyzakładowe i to bardzo dobrze one kształciły. Kiedyś tutaj niedaleko przecież na Hetmańskiej zespół szkół spożywczych była klasa piekarnicza, drobiarska, mięsna. No, zakładów drobiarskich już nie ma, stoi market na jego miejscu. Tam, gdzie była klasa mięsna, zakłady przetwórstwa, przemysł mięsny, Białystok, PMB też nie ma, ale te zakłady miały później, można powiedzieć, narybek pracowników po prostu wykwalifikowanych, którzy potrafili się odnaleźć w tym zakładzie. Jak przychodzili do pracy, to oni już pracowali jak starzy pracownicy. I to właśnie dzisiaj te targi właśnie są potrzebne, żeby tą młodzież, ja myślę, że też wrócimy kiedyś do tych szkół takich branżowych, przyzakładowych, bo to jest przyszłość, bo wtedy mamy naprawdę po tych 4 latach, 5 latach nauki uczniów, pracowników tak naprawdę wykwalifikowanych, którzy umieją, dobrych fachowców, tak, którzy potrafią się poruszać po zakładzie, wiedzą, co to są surowce, materiały, jak to działa, bo jednak nie sztuką przejść jest kurs, jednak te technika, technologia, to jest wszystko ważne.
Te umiejętności praktyczne też mają znaczenie.
Oczywiście.
Starostwo zakończyło przyjmowanie wniosków od jednostek ochotniczych straży pożarnych o dofinansowania. Jakie strażacy ochotnicy zgłaszają potrzeby i ponownie, ile to wszystko będzie kosztowało?
O tak, wszystko się zawsze kręci wokół pieniędzy. <laughs> Tak, mamy wniosków złożonych 48 na kwotę 721 tysięcy złotych. Na dzień dzisiejszy mamy budżet tam około 100 tysięcy złotych, ale to powiem szczerze, jest rok wyborczy, jest rokiem cudów.
Aha.
<laughs> Pieniądze się zawsze znajdą.
Sakwa się powiększy.
Tak, sakwa się powiększy, jak to mówią, w roku wyborczym są rzeczy niemożliwe, ale tak na poważnie mówiąc, zawsze co roku mamy mniejszą kwotę z uwagi na to, że nie wiemy, ile wpłynie wniosków. Zawsze tą kwotę zwiększamy, jak nie o 200, to o 300 tysięcy złotych. Na to też jesteśmy tutaj przygotowani, żeby te środki finansowe zwiększyć na te dofinansowania. Chcemy, żeby wszystkie OSP otrzymały dofinansowanie, bo jednak ochotnicze straże pożarne są najbliżej nas, szybka reakcja, dbają o nasze mienie, bezpieczeństwo, kiedy jest to zagrożenie życia. Na co składane zostały wnioski?
Mhm.
No mamy i na remonty, i na zakup samochodów, na zakup mundurów, środków zabezpieczenia, na po prostu Wszystko, co jest potrzebne do Ochotniczych Straży Pożarnych, pomimo że co roku dofinansowujemy te Ochotnicze Straże Pożarne i podkreślam, że to nie jest zadanie powiatu, my to robimy z takiej tradycji długoletniej powiatu białostockiego, ale wiemy, że oni działają, strażacy działają na rzecz powiatu białostockiego i dlatego zawsze na te środki na to znajdujemy, bo wiele osób miało się, no to właśnie ostatnio dosyć zachodzi często do jakichś takich nieszczęśliwych, tragicznych wypadków, że ludziom domy płoną, kominy się zapalają, tego dosyć dużo jest. Też strażacy też bardzo fajnie to robią, bo się na tych wszystkich portalach społecznościowych się uruchomili, relacjonują czasami te swoje wyjazdy, że ich tą pracę jest tak naprawdę jeszcze bardziej teraz widać, ale też potrzebują tego sprzętu, że jak jadą w akcję, to muszą mieć pewność, że dysponują dobrym sprzętem, że wrócą do domu, do swoich rodzin i też musimy dbać o ich bezpieczeństwo.
A czy macie informację już, jaki wniosek był najwyższy, taki najbardziej rzucający się w oczy, o tak to nazwijmy?
No, największym kwotą to był jeden wniosek do dofinansowania do zakupu samochodu dziewięcioosobowego na 90 tysięcy złotych. Akurat nie pamiętam, które tam OSP, ale tak właśnie ta kwota mi utkwiła, no znaczy kwota no nierealna, bo wozy bojowe dofinansowywaliśmy w kwocie do 40 tysięcy złotych. Myślę, że tutaj komisja pochyli się nad tym, no jaka kwota będzie, trudno, ciężko powiedzieć.
Gośćmi Radia Jard byli Jan Perkowski, starosta białostocki oraz Zdzisław Łukaszewicz, członek zarządu powiatu białostockiego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy również.
Dziękuję bardzo.